Mała dziecino światu promienia, wszyscy do wszystkich piszą życzenia.
W imieniu żółto-niebieskich koszykarek, bejsbolistów, piłkarzy, trenerów, działaczy i wszystkich innych życzliwych temu klubowi wyrażam radość, że razem z nami są przedstawiciele kutnowskich stowarzyszeń sportowych.
Kiedy tam przebywali, nadszedł dla Maryi czas rozwiązania. Powiła swego pierworodnego syna, owinęła go w pieluszki i położyła w żłobie, gdyż nie było dla nich miejsca w gospodzie.
Nie byłoby nas tutaj dzisiaj, gdyby nie przyjście Jezusa Chrystusa na świat, które jakby wyraża wielką miłość Boga do człowieka.
Bulie ya elu, bulie ya Jehova kachasị ihe niile elu, onye kere ụwa kachasị ihe niile. Nwanne m bulie ya, bulie ya, Papa m kachasị ihe niile elu, onye kere ụwa kachasị ihe niile. Nwanne m bulie ya, nwanne m bulie ya, Papa m kachasị ihe niile elu, onye kere ụwa kachasị ihe niile. Nwanne m bulie ya, bulie ya Jehova kachasị ihe niile
Elu, elu, onye kere ụwa kachasị elu.
Glory be to the Lord in the highest.
Hallelujah.
Glory be to the Lord in the highest.
Hallelujah.
Everybody shout hallelujah.
Hallelujah.
For his mercy.
Hallelujah.
For his kindness.
Hallelujah.
For his goodness.
Hallelujah.
Everybody shout hallelujah.
Hallelujah.
For his mercy.
Hallelujah.
For his goodness.
Hallelujah.
Hallelujah.